O, jakie fajne klimaty. Mamy Rajd Paryż-Dakar. Kierowcę mamy. Mistrza świata. W Dakarze brał już parę razy udział. Puchar ma zdobyty, a teraz już spokojnie z turystami jeździ, żeby sobie dorobić. A widać, jakie Na takiej pustyni powiem wam, że jak się jedzie, to trzeba jechać tak nie na najwyższym biegu, tylko płynnie, tak średnim tempem, bo się wtedy człowiek zakopie. Często jak ktoś nie ma doświadczenia, pojedzie na pustynię, to potem właśnie tubylcy przyjeżdżają, śmieją się i go wyciągają. Jeśli chodzi o pustynię, no to wyobraźcie sobie, że tutaj jakbyście mieli iść na pieszo, no to parę godzin i człowiek umiera. No chyba, żeby miał wodę ze sobą, no to dopóki mu wody starczy, no to wtedy jeszcze przeżyje, ale nie ma praktycznie żadnego cienia i, i jest to na wyczerpanie raczej. Skąd bardzo szybko następuje. Piękna przestrzeń. No jak już idzie karawana z wielbłądami, człowiek jest zaopatrzony do takiej wyprawy, no to wtedy przeżyje. Nomadowie to robili od setek lat, także jakoś funkcjonują na tej pustyni, nawet mają takie osady i mieszkają na co dzień w takich warunkach. Co wydaje się abstrakcyjne, ale jednak człowiek się do wszystkiego jest w stanie przyzwyczaić. Jesteśmy na Saharze, na środku. I jak, Asia, wrażenia? Fajnie? Jest przestrzeń potężna, robi wrażenie ta Sahara. Trasą Paryż-Dakar pojedziemy do miasteczka Gwiezdnych Wojen. A tam mamy daleko zjawisko Fata Morgany, w tamtym miejscu.
Ekipa rusza. Jedziemy na Saharę, do miasteczka Gwiezdnych Wojen. Kierowca nas wiezie.
Dwieście.
Tutaj cała ekipa, proszę bardzo. Zaprawione w bojach nasze rodaczki.
عسلامة.
<laughs> I Sahara. Utwory takie eoliczne. Wiatr takie coś stworzył. No i wydmy. Wydmy są rozmaitego typu. Gdzie uwaga, bo teraz będzie jak na torze bobslejowy. O, teraz będzie elegancko. Tak.
O rany.
O.
Okay, fly تو.
I teraz będziemy do góry lecieli jak na skoczni narciarskiej, jak Adam Małysz.
لا لا.
Tylko musimy dobrze zrobić.
I uwaga.
Bye bye.
I,
بسلامة.
i dzida. Podjeżdżamy pod piaszczystą plażę. Uwaga! O! I poboksujemy. I teraz będzie elegancko.
يلا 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 يلا.
O. Kierowca ma radochę.
Jeszcze większą niż my.
Fajną pracę ma. Pojeździ sobie, a ludzie młodzi lubią jeździć.
عسلامة.
<laughs> No właśnie. O, elegancko. Kierowca ma ubaw, jest zadowolony.
Nie, ja nie mogę. Ja na karuzelę nie wsiądę.
O, piękna rzecz. Powiem wam, że elegancko. W porządku tam z tyłu? No. O, teraz elegancka dzida. O, teraz super.
Auta nam skoczyły przed nami i zobaczymy wtedy w takiej przestrzeni, jak jest punkt odniesienia, to widać, jak ta Sahara wygląda. Formy eoliczne, czyli to, co wiatr ukształtował.
A my to idziemy niegrzecznie.
Tak, bo młody kierowca zawsze lubi przydzidować.
Pasuje, bardzo pasuje.
Młody kierowca lubi przydzidować, zaimponować lubi zawsze.
Lepiej niech się nie zatrzymuje, bo będziemy kopać.
No.
Aurela, to będziesz tak pchała. No właśnie.
O, i patrzcie, zobaczę na kierowcę, jak takie ruchy robaczkowe są wykonywane, po to, żeby się nie zakopać. Człowiek musi mieć już doświadczenie w jeździe na takim czymś. I teraz dzida w dół. Uwaga, poczekajcie. I dzida w dół. Do <laughs> Luka Skywalkera. Good, good. Tak jak mówił Imperator Sith. Good, good. I wjeżdżamy do miasteczka Luke'a Skywalkera z wielbłądami. Zobaczcie.
Samochodem się nas obraca.
Cudowny offroad. No i tutaj wychodził Luke Skywalker poglądać zachód dwóch słońc nad horyzontem. No i odcinek taki bardziej lightowy, prosty, łatwy.
Odwrócony obraz. To jest tak naprawdę zagięcie jak w soczewce.